Siemanko, to jest kolejny odcinek z serii czwartej. Ogólnie sorki, że tak ona się rzadko pojawia, no ale jakoś tak bardziej mnie chłopaki męczą, żeby nagrywać inne te serie z nimi, a jak z nimi nagrywam, to wychodzi, że bym musiał nagrywać gdzieś tak w nocy koło pierwszej, nie? Albo koło północy nagrywać, to no nie chce mi się po prostu, więc sorki za to, że tak rzadko wpada ta seria na kanał. No ale wpada i tyle dobrze. I zostawcie suba z dzwoneczkiem, bo lecimy po 50 subów. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie hashtag żniwa, to wam przypnę serduszko. Wpadajcie do mnie na Instagrama, bo lecimy po 60 osób na Instagramie. I za niedługo powinna wlecieć nowa fotka na Instagramie, więc wpadajcie i tam obserwujcie. I to chyba będzie fotka konkursowa, ale nie jestem pewien. Ale to się jeszcze zastanawia. I co więcej, wpadajcie do mnie na Discorda, na grupę dla widzów. No, a my przechodzimy do odcinka dalej. Odpalamy. Lecimy ze żniwami. Tu już Claas podczepiony pod przyczepę, wszystko naszykowane. Tylko kombajnem zostało wyjechać i co będzie. W ogóle lubię serię czwartą, jakoś tak polubiłem, tylko mało wlatuje na kanał. I nie myślcie, że ona mało wlatuje dlatego, że ja jej nie lubię czy coś, tylko że po prostu nie mam kiedy nagrywać za bardzo. Ale spodobała mi się ona, bo mam tutaj te dodatki wszystkie, których nie mogę używać na grach, jak gram na przykład z Nice'em albo ze Skrzatem, bo oni tego nie mają. Więc no. <clears throat> I dlatego no, polubiłem ją. I za niedługo <clears throat> kurde, sorki widzowie za ten kaszel, no ale coś mnie bierze. Mam nadzieję, że nie, tylko taki sam kaszelek. I tam. No, jak to się nazywa? Może, znaczy, jeszcze nie mogę się zastanowić, bo albo wleci nowy, albo będę miał nowy <clears throat> dodatek. I jakbym miał dodatek Alpine Farming do Farminga, to bym nową serię bez modów na samych dodatkach sam tylko stworzył samemu. Właśnie na tym dodatku Alpine Farming od małych maszyn bym stworzył taką seryjkę. No ale zarąbista ona by była. I właśnie tylko się nie mogę zdecydować, czy dodatek Alpine Farming wziąć, czy jakąś grę. Czy może dodatek Kverneland i Vicon?
Widzowie, napiszcie, kto tam się orientuje w farmingu. Który dodatek waszym zdaniem jest lepszy? Kverneland czy Iwikon, czy dodatek Alpine Farming do farminga? Który jest lepszy? Bo szczerze mówiąc, ja się nie zastanawiałem nad tym. Znaczy tam zastanawiałem się, ale nie mogę wybrać. Ale chyba wezmę Alpine Farming. Chociaż może Kvernelanda? Kurde, nie wiem. Bo Kverneland jest spoko, bo on tam ma fajne kosiarki i tak dalej. Ale Alpine Farming ma pierwszy w historii elektryczny ciągnik. I dlatego też się zastanawiam nad tym Alpine Farming. Dodatek. I co on jeszcze ma ciekawego? A Kverneland i Vicon znowu ma kosiarki, przetrząsacze, zgrabiarki i jeszcze chyba coś. Kurde no. Nie mogę się zdecydować, widzowie. Coś muszę wybrać. Coś na pewno kupię. Będę miał. I na pewno zobaczycie odcinek z tego. Więc no. I za niedługo też będzie akcja obornik, widzowie. Tutaj na save'ie. Bo już trochę się uzbierało. Jeszcze tak... Chyba po następnych żniwach już będziemy robić akcję obornik. Nie, dobra, widzowie. Następny odcinek to będzie akcja obornik. Tyle to już wiem na pewno. No, następny odcinek taka akcja obornik, pięknie. A potem chyba wywóz mleka się ogarnie. Bo ja już mam dość dużo mlika. No i fajnie będzie. I kolejny przejazd. Już mam tonę 400 w zbiorniku. No i widzowie, piszcie te tematy do rozmów. To usłyszycie, nie wiem, na przykład jakbym wypowiedź, dajmy na to o farmingu na przykład, czy o czymś. Jakbyście zastanawiali się, co sądzę o danej jakiejś tam rzeczy, to piszcie, to ja wezmę i będę odpowiadał na odcinkach. Dobra, czekajcie widzowie, bo tutaj tak jeszcze kawałek się odjedzie i zrobię, cyknę fotkę na miniaturkę. Dobra. Fotka zrobiona. Ciekawe jak wyszła. No. I zaraz żniwa się zrobi, a w ogóle po ile soja jest? Czekajcie, zaraz zobaczymy. A, musimy się zasejwować. O, soja. 1600. Uuu, to dobra cena. A my będziemy mieli kilka ładnych ton. Już mamy ile?
Czekajcie. Oj, kurde, my trochę zarobimy z tej soi. Ja cię kręcę. Może za niedługo pole wleci nowe, się kupi. A jeśli chodzi o pole, to się zastanawiam między 18 a 11. Oj. Czyli 18 to, a 19 to, znaczy 18 a 11. Czekajcie. Mam z 18 jakąś misję, z 17 mam 17, to nie chcę. Z 18 albo z 11, nie, nie mam. Bo bym wam powiedział, ile mam mniej więcej tego hektarów czy tam arów. Nie, tutaj nie piszę, szkoda. W ogóle mleka 4000 litrów. No dużo. No to w następnym odcinku raczej możecie się spodziewać akcji obornik już. To będzie moja pierwsza akcja obornik w historii. Jak sam będę robił. Znaczy w historii mojego kanału. No, ale już ile? 4 miesiące. Tam chyba 2 maja będzie już 4 miesiące, jak nagrywam na YouTubie. No i o to chodzi. Tak trzymać, widzowie. No i za niedługo też obrządki krów się zrobi. I u zwierząt ogólnie. I widzowie, udostępniajcie mój kanał, żeby wbiło jeszcze tych subów 50, potem 60. To im więcej, tym lepiej dla was. Dla mnie będzie dobrze, im więcej, tym lepiej dla mnie będzie, bo nie tyle, że nie wiem, dajmy na to będę zarabiał z tego czy coś, bo to jeszcze długo, długo czasu zanim zacznę zarabiać, ale po prostu taką radość mi dacie, jak zostawicie tych, jak udostępnicie i będzie tych subów trochę naleci, to to będzie taka radość, że szok, będę się normalnie cieszył jak małe dziecko z cukierka. Więc no widzowie. A dla was będzie to o tyle korzystne, że będą współpraca z, no, dajmy na to taką firmą Logitech albo Genesis, to jak będę miał współpracę z daną taką firmą, nie? Albo Diablo, to będziecie mieli konkursy na te rzeczy. Od Logitecha, nie wiem, kierownica, myszka albo klawiatura, na przykład do rozdania. Od Genesis klawiatura albo myszka, albo podkładka. Od Diablo fotel albo biurko.
Albo jeszcze więcej chyba takich ciekawych rzeczy są. I to za darmo, nie? Jak coś kosztuje tam, nie wiem, 600 zł na przykład, albo więcej, na przykład fotel od Diablo, to wy go dostaniecie za darmo. Więc no to jest akurat, widzowie, wam się to będzie opłacało. Ja się będę z tego cieszył, że będę miał suby i współpracę, a wy będziecie się cieszyć z tego, że dostaniecie za gratis jakąś drogą rzecz na przykład. Więc no widzowie, to jest no fajne. Bo nie wiem, ktoś na przykład albo nie, może nie lubić wydawać rzeczy na kasy na rzeczy do grania, albo po prostu nie mieć kasy na takie rzeczy. I ja dostanę sobie za gratis, o, taką od buta. No to jest akurat no, fajna rzecz, to tam udostępnijcie kanał, zostawcie suba, lajka. To będzie naprawdę będzie cacy. Jak udostępnicie to i wlecą jakieś suby, to będzie zarąbiście. No. I co więcej, no i powinno być fajnie, ale chyba, wiecie co widzowie? Tak trochę z innej beczki teraz zacznę gadać, ale chyba, nie jestem pewien, ale chyba dwa odcinki z żniw sobie. Ale nie wiem, czy aż tyle robić, bo już jest 11 minuta odcinka, a ja dopiero kawałeczek pola wykosiłem. <laughs> Tylko nie wiem, czy to jest sens. A napiszcie, czy byście chcieli kolejny odcinek jeszcze z tych żniw. No, i wracamy do tematu o subach, nie? To, no, chcę ogarnąć współpracę z firmą GameHack, bo możecie dostać skrzynkę. Bo jakbym miał tą współpracę, to oni by mi dali kod promocyjny. Jak wy byście mieli tam 200 kamieni dusz już na tym GameHacku, to moglibyście użyć tego kodu promocyjnego i dostać wtedy, nie wiem, na przykład farminga za gratis albo DLC jakiś do farminga, czy dodatek, co jest normalnie płatny, to za gratis można dostać, albo w ogóle gierkę jakąś Minecrafta czy coś w skrzynce można wylosować. Więc większość współprac jest fajnych.
I widzowie, to jak się postaracie, to będą te współprace, tylko musicie się postarać, widzowie. Zostawić tego suba i łapkę i udostępnić kanał do znajomych, tam do rodziny, nie wiem, na przykład na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie napisać ten post. Wpadajcie, link do kanału dać i wpadajcie na ten kanał, zostawiajcie suby albo coś takiego. Ogarnąć. I to będzie fajne, widzowie. Naprawdę. Będzie mi bardzo miło, jak tak zrobicie. No bo, no nie ukrywajmy się, suby. Nie jestem takim profesjonalnym youtuberem, ale cieszę się z tych subów jak nie wiem, ja się cieszyłem, jak kiedy miałem 20 subów, to się cieszyłem jak nie wiem, a teraz to już po 50 subów lecimy. Ja cię kręcę, jak to szybko leci, widzowie. Ładny obciążniczek, ale chyba większy trzeba będzie kupić. O, te łogi takie. No fajnie, fajnie. No i to naprawdę będzie cacy. O, czekajcie, bo ja tu muszę sobie sprawdzić, jak 1600 zasumuję. Czekajcie moment. Jakie 6400 dostaniemy za jeden zbiornik. Jeden zbiornik soi to już na przyczepie mamy 6400 kasy. <laughs> No kolejny zbiornik to jeszcze więcej. No i się tak właśnie, kurde, zastanawiam. A robić dwa odcinki ze żniw czy jeden, no? Ale chyba będzie trzeba zrobić dwa. Bo ja na dzisiejszym odcinku tego pola nawet nie zdążę wykończyć chyba. No. Właśnie się. Dwa odcinki ze żniw. I chyba też właśnie ze dwa odcinki z rozrzucania obornika. No a potem to już dalej jeden odcinek z talerzowania, jeden z siania. A wapno w ogóle. A nie, to wapno po następnych żniwach, bo teraz będzie obornik, to wapna nie ma. Wapno się nie da, jak będzie obornik. O, no.
Ale to po tych żniwach ten obornik się wrzuci. Po następnych wapno, potem gnojowica. I już będziemy mieli plony duże. No i w ogóle jak teraz obornik rozrzucę, to będę orał. Trzeba... A, to z orania będą dwa odcinki. Jak nie trzy. Bo oranie wolno schodzi. Naprawdę to jest... Oranie to jest taka mozolna praca, że to jest szok po prostu. Już wolniejszej pracy się nie da. Jak oranie. Bo to idzie tak jeden przez dopiero drugi, już trzeci, oj to. Szczerze mówiąc nie lubię orać, no ale trzeba. W realnym życiu to leci szybko, jak nie wiem. Zależy też jaki się ma pług, ale tak to szybko leci w miarę oranie, nie? A tutaj to uch, mozolne to, jak nie wiem. No. I zaraz tutaj się jeszcze kolejny zbiorniczek ogarnie. Już 16 minuta odcinka, kurde molo. A jest godzina 21, 23:29. Ja ci kręcę. No. Okej. No i jeszcze wezmę dwa przejazdy i kończę, bo spać już trzeba iść, bo jutro jak zwykle te głupie lekcje. Uch, to jak mi się nie chce wstawać na te lekcje. Tak to jak jest sobota, to wstaję od razu. Jak się obudzę, wstaję od razu. Ale na tygodniu, jak są lekcje, to mi się tak nie chce wstawać, że szok. No chyba, że jest, że w środę, bo w środę na początku geografia jest, no to wtedy to lubię wstawać, nie? I od razu wstaję. Ale tak to nie wiem, jakiś polski, angielski czy inne takie, to mi się tak nie chce wstawać, że uch, to po prostu mi się nie chce. Ale geografia to jest, no cacy, od razu się wstaje. Bo geografia jest w zasadzie łatwa. No. Dobra. Jeszcze parę minutek. Skończę to. Zrobię jeszcze jeden przejazd i kończę. Nie chce mi się. <laughs> Szczerze mówiąc. No, a jutro se. Jutro jak se wstanę, to... Kurde.